Zapraszamy Was na prezentację kamery IP na naszym kanale w nowej formie. Witamy serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj zajmiemy się omówieniem kamery IP Dahua model IPC HDBW1230E w wersji sprzętowej S5. Jeżeli chodzi o aspekty fizyczne kamery, jest to kamera zamknięta w obudowie kopułkowej z tak zwanym kloszem. Kamera jest zasilana, może być zasilana poprzez PoE, czyli skrętką. Możemy zasilać kamerę zasilaczem wtyczkowym 12 V. Także jeżeli chodzi o podłączenie do sieci, podłączenie do zasilania, mamy dwie możliwości. Dalej, jeżeli chodzi o budowę samej kamery, tak jak wspomniałem, jest ona zamknięta w kloszu. Sam obiektyw, moduł obiektywu, tak, możemy dowolnie po poluźnieniu śrubek regulować, możemy go sobie odwracać horyzontalnie, możemy go sobie odwracać lewo-prawo, tak, aby złapać jak najbardziej odpowiedni kadr, który nas interesuje. Jeżeli chodzi o aspekty techniczne kamery, jest to model 2-megapikselowy z matrycą 1 przez 2,8 cala, generującym obraz w rozdzielczości właśnie Full HD, 2 megapiksele. Jeżeli chodzi o doświetlenie, kamera posiada wbudowany oświetlacz podczerwieni do 30 metrów, generujący takie światełko, który sprawdza się w przypadku obserwowania sceny po zmroku przy całkowitej ciemności. Jeżeli chodzi o zastosowanie kamery, jest to model uniwersalny, możemy go stosować zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, natomiast jeżeli chodzi o samą obudowę, ze względu na klosz nie polecamy montażu kamery typowo na elewacji, typowo na zewnątrz, z tego względu, że klosz bardzo szybko łapie zabrudzenia i bardzo często się rysuje, przez co w nocy, gdy kamera odpali sobie podczerwień, światło to odbija się od klosza, wraca na obiektyw, oślepiając kamerę, także efekt, który później widzimy, jest w zasadzie no, tutaj eliminujący obraz jakkolwiek po zmroku. Kamera ta często jest wykorzystywana w prostych, małych systemach kilkukamerowych. Można też ją oczywiście zastosować w większych systemach kilkunastokamerowych. Kamera może działać również sama. Do działania nie potrzebuje rejestratora. Ma zaimplementowany moduł P2P, także możemy ją w prosty sposób podłączyć do chmury i tutaj korzystać z niej sobie zdalnie. Minusem jedynym tego rozwiązania jest to, że kamera nie ma slotu na kartę microSD, także ewentualne korzystanie zdalne bez rejestratora, no tutaj nie będziemy mieli dostępu do archiwum jako takiego, kamera nie ma gdzie nagrywać w przypadku braku karty i rejestratora, także tutaj z tym tematem możemy podziałać sobie tylko w ten sposób, żeby mieć dostęp zdalny do podglądu na żywo.
Kamera posiada proste funkcje analizy obrazu, detekcja ruchu bez klasyfikacji obiektów. Nie jest to model wyposażony w silnik SMD, także tutaj nie będziemy w stanie właśnie klasyfikować obiektów czy zostawiać metadane na nagraniach. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to model bardzo podstawowy do wykorzystania w prostych systemach bez większych wymagań ze strony użytkownika. Kamera charakteryzuje się tym, że generuje obraz czysty, dobrej jakości, w rozdzielczości Full HD, który na ten moment spokojnie wystarcza w podstawowych właśnie systemach domowych czy firmowych, nawet gdzieś tam jakichś łatwych, prostych rozwiązaniach, łatwych scenach, bez tutaj potrzeby analizy dodatkowej ze strony sprzętu. Także jeżeli chodzi o ten model, możemy go jak najbardziej oczywiście polecić. Więcej informacji na temat tego sprzętu znajduje się pod linkiem, który znajduje się w naszym opisie tegoż filmu. Tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o tą serię, tak, czyli S5, tutaj jeżeli chodzi o te kamery, jest ich kilka, jest to jeden z modeli, który dzisiaj prezentujemy. Kolejne modele już są w formie prezentacji na naszym kanale, także zapraszamy do obejrzenia również tych filmów. Na ten moment możemy dodać tutaj od nas tylko tyle, że w związku z tym, że mamy nowy rok, zaczynamy troszeczkę modernizować nasz kanał, także na tą chwilę od tego momentu będziemy starali się wrzucać filmy właśnie w tej formie, prezentujące sprzęt troszeczkę inaczej niż dotychczas. Także jeżeli film się podobał, zapraszamy do zostawienia komentarza, zostawienia łapki. Jeżeli się nie podobał, to również zapraszamy do zostawienia takiego komentarza, tak, abyśmy mogli tutaj jak najbardziej poprawiać swoją pracę, tak żeby się podobał wynik końcowy, że tak to nazwę, tutaj naszym widzom. Także jak najbardziej zapraszam do komentowania, do zostawienia łapki, do subskrybowania naszego kanału, aby być na bieżąco. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia.